Gain access to new missions. Enemy threat is high, so expect contact.
Dzień dobry wszystkim, cześć. Dzisiaj solo Vondel. Lecimy się dozbroić. Mam tylko nożyki i jakieś cepy. Lecimy na zamek. Lecimy na zamek. Tam się respi jedna, dwie drużyny.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Trzeba to zrobić szybko. Kogoś rozłączyło. Najlepiej jak najszybciej wjechać na zamek i się rozglądnąć. Sprawdzimy sobie dronem y, okolice. Poszukamy graczy. Dziwne, czysto, nic nie widzę. Mogli polecieć tam na domki dalej, ale sprawdźmy jeszcze ten zamek. Jak biegniesz z piąstkami bez broni, to szybciej biegasz. Także to jest bardzo dobra opcja na grę solo.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Możesz szybciej uciec, szybciej się poruszasz. Polecam.
Battery depleted. Recon offline.
Grasz na Vondlu sam, poruszaj się wodą albo dachami. Wtedy jesteś bezpieczniejszy, trudniej cię zespotować. Boty też się nie będą na tobie agrować tak, jak byś normalnie lądem latał. Coś jest na kompasie. Są na zamku.
Ultra One, that's a denied area.
Jest. Na baszcie.
Enemy presence will be high.
O!
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Pośliznął się. Biega. Cisza. Ktoś tu jeszcze jest, przyczaił się. Będzie ciężko zejść do niego. Boty go pilnują. Jeszcze kumpel gdzieś tu chodzi. O, pięknie.
Coś tu jeszcze gania. Zakładaj zawsze, że jest trójka, nie solo. Nieraz się już na tym przyjechałem, że myślałem, że ktoś jest sam, a okazało się, że miał kolegów. Dla swojego bezpieczeństwa zakładaj zawsze, że jest trzech. Dobra, może zmienię kąt. Pójdę z drugiej strony. Sprawdzamy dronem. Ewidentnie coś się dzieje. No, wali tam. Podnosi. Lecimy. Szybko, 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 szybko.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Naszych. Mogło ich być dwóch. Nie widzę trzeciego.
Ultra One, I S R's located the target known as Bullfrog on your T A C map. He's transporting a valuable weapon case.
Ale to nie znaczy, że go nie ma.
Intercept at your discretion.
Może być gdzieś obok, gdzieś całkiem gdzie indziej mógł pójść.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Dobra, łapki.
Recon battery depleted.
To może znaczyć, że jest ich tylko dwóch. No tak. Ciężko będzie ich zlutować. Tutaj pod tarczą. Tym Lockwoodem to raczej z takiego dystansu nic nie zrobi. A, nie, robi coś. Nie powinienem tu siedzieć za długo na tej łapce. To jest duża szansa, że kogoś ściągnie. O, super. To mi powinno ułatwić sprawę. Boty powinny teraz przestać strzelać do mnie. Jak jesteś w przebraniu, nie zbliżasz się za bardzo do botów, to cię nie widzą. Nie agrują się na tobie. No, fajny sprzęt.
Teraz jeszcze by się jakaś kamizelka sprzedała.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Chciałem sobie kawę pozbierać. Mam tak, mam już selfie, mam giwerę. Plecak, potrzebuję jeszcze kamizelki. O, i snajpa, super.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Oho. No to łapki kogoś przyciągły, albo kumpel przyszedł. Dobra. Tu już nic więcej nie zlutuję. Muszę znaleźć tego trzeciego. Sprzeda się, na płyty będzie. Wyjdę, wyjdę wyżej.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
No ktoś, ktoś się kręci. Muszę się tak ustawić, żeby widzieć te dwa trupy. Mogę wyjść na dach, ale na dachu będzie mi łatwo zauważyć. A jeśli to jest jakaś inna drużyna, to mogą mnie szybko ściągnąć. O. Na górze? Chodź.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Jest pode mną.
A z ciekawe ilu, jeden czy więcej. Coś tam się kręci. Dymny, próbuję podnieść. Guzik widzę jeszcze przez tą maskę, to przyciemnia. Drabina.
Не вижу целей! Они не могли уйти далеко. Рассредоточьтесь! Обыщите район!
Niepotrzebnie, tylko się zdradziłem. Muszę zmienić pozycję.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Coś słyszę.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Druga łapka? Tak. Wali do kogoś bot, ale guzik widzę. Tarczownik.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert. Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Dobra, czekamy dalej. Gościu próbuje wyjść do nich.
You've entered the denied area.
Jest coś.
Stay sharp.
Jest, jest coś, dostaje fiolety. Już dziwnie wyglądały te znaczniki ogólnie jakieś. No guzik widzę, no. Samochodzik, ale to chyba boty. Chociaż w pobliżu linki stanęli. Nigdy nie wiadomo.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
No chodź. Migło coś w oknie.
Jestem tu za bardzo odsłonięty na tym dachu. Nie jest to idealna pozycja. Coś się dzieje. Słyszę, jak się strzela z botami. Jest. Widzę łepek. Przykitrał się.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
A. Pięknie. Turbo teraz.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
O, pięknie. Dziękuję ci, kolego, za te pistoleciki.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Zajebiście. Dobra, nie wiadomo, czy jest sam. Lepiej na nim nie siedzieć. To już jestem wyposażony. Wydaje się być cicho. Dał łapkę. Może być sam. Spadamy. Teraz na exfil. Nie ma co. Nie ma co przeginać. Jeśli grasz, żeby wyposażyć operatorów, tutaj na ten exfil. Mamy exfil zaraz obok, można wskoczyć. Także tak jak mówię, jak, jeżeli grasz, żeby wyposażyć operatorów, nie przeginaj. Jak już zdobyłeś sprzęt, idź na exfil. Chyba że faktycznie grasz, żeby zapolować i jak najwięcej ubić.
To miała być misja do zbrajania, więc nie będę też przekinał. O fuck. To mógł być bot, mógł być człowiek. Nie zatrzymuję się, płynę.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Poszło.
Ultra One, Dino four is inbound.
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
Ultra One, Dino four, we're standing by. Get to the extraction point now.
I spadamy.
All Ultras Oscar. Dino four is R T B.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O. Ultra One, actual. High winds are increasing in the A O. Move to an extract point before radiation spreads.
Pytałem się gościa, czy jest solo, nie odpisał. Teraz dopiero odpisał. I tak kończymy misję do zbrajania na Vondel. Dzięki wszystkim, do zobaczenia, do następnego. Cześć!